Siemanko, dzisiaj będziemy sprawdzać test na wytrzymałość dla jajka. Yy, nagrywam już yy, drugi raz. <clears throat> I bez y, wstępnego gadania, gadania. Yy, są tam trzy dziury. Każda dziura to inny punkt. Yy, no i zobaczymy, gdzie dorzucę. Dobra, jestem. I rzucę. Widzowie, chyba nigdzie nie dorzuciłem. Zejdę tam. Widzowie, jak widzicie, zeszłem i sprawdzamy. Jajko wylądowało gdzieś, no gdzieś tutaj. Widać to? Widać. Jajko wylądowało gdzieś tutaj. Przeleciało tutaj. Jajko jest całe. Dobra. Tutaj były tak dziury. No cóż. Już nam się dzisiaj nie przydadzą. Teraz idziemy do następnego. Przechodzimy tutaj. Dobra. Ustawiona kamera. Wchodzimy. Mam nadzieję, że widać mnie dobrze, bo jajko ma do pokonania trochę. A mniejszy ma do pokonania tak. Trochę kamieni. Myślałem, że pęknięta. Wyrwę. I tam ma trochę dziur. Dobra. Chyba pękło. Tak jest, widzowie. Jajko pękło. Widać. Dobra. Wiecie, co można teraz z nim zrobić? Podać kurze na obiad. No nieźle. Dobra, widzowie, idzie po, do następnego delikwenta. Widzowie, a następny delikwent, jak możecie zauważyć, piękny, piękny Janusz. Co ty ode mnie chcesz? <laughs> Następny delikwent chciałby latać. To spełnimy jego marzenia. Mm. Długo nie pożył. Myślałem, że spadnie na piach.
Tutaj są jego szczątki, poleciały jeszcze tam. Biorę następnego i teraz robimy normalny test. No. Widzowie, to jest najprawdopodobniej ostatni test, jeżeli jajko tego nie przetrwa. My tu będziemy kopać dziurę. Znaczy wykopaliśmy już wcześniej. I zasypiemy ją. I będziemy robić różne rzeczy z tą dziurą. Z tym. Będziemy takie rzeczy jak skakanie. Chociaż to jajko na pewno już pierdzielło. To też będziemy robić walenie w to hulajnogą. Przejedźmy się. Ale wyrwał! No. I chyba to tyle. To jest ten potwór, który miażdżył. No to zobaczmy, widzowie, co się stało z tym potworem. O kurde. Ty, jak on to szerzył, to, to Mariusz jest mega mocny. To on będzie miał chyba moją ksywę. Burek. Hmm. Chyba będzie miał ksywkę Dazai, bo on... Poczekajcie. Kurde. Próbowałem znieść. Yy. Dobra, ostatecznym testem będzie chyba lot w kosmos. Widzowie. Tu jest jajko. Ono poleci gdzieś tam. Ptak se poleciał. Widzowie, to by było chyba na tyle. Yy, yy, jest w ogóle włączone nagrywanie? Yy, widzowie, teraz mój kamerzysta, yy, moja kamerzystka przejęła dowodzenie. Ja się z wami żegnam. Nie zapomnijcie o łapeczce, lajku i subiku. Nie zapomnijcie, że do końca maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku próbujemy wbić dwadzieścia pięć subów. Już mamy chyba cztery suby, jak się nie mylę. Bo sprawdzam na bieżąco. A, i zważywszy na to, że nie było y, shortsów ani filmików wczoraj i nawet chyba przedwczoraj, to jutro postaram się z rana zrobić y, dużo shortsów. A więc możesz wyłączyć kamerzysto mój piękne nagrywanie. Cześć!